Często w mediach możecie przeczytać, że na naszych oczach toczy się wojna, ale prawdziwa wojna światów, wojna między lewicą a prawicą, to ta, w której my wszyscy jesteśmy. Wy, ja, wasze dzieci, gazety, telewizje, media społecznościowe. Spór między lewicą a prawicą jest naprawdę bardzo stary. To stary antagonizm, który dzieli sceny polityczne na całym świecie. Ale to, co się dzieje teraz w Stanach Zjednoczonych z Donaldem Trumpem, to, co spotkało Charliego Kirka, kiedy odebrano mu życie, to, co się dzieje w Wielkiej Brytanii, gdy zrywane są flagi, dlatego że lewica nazywa je faszystowskimi, ekstremistycznymi i kolonialnymi. To wszystko dzieje się na naszych oczach. To wielki spór, wielka wojna idei. I mamy po dwóch stronach różne racje. Z jednej mamy lewicę, która chce nam powiedzieć, że istnieje więcej niż dwie płcie, że mężczyzna może rodzić dzieci. Mówią nam, że patriotyzm to faszyzm, że pieniądze nie biorą się z pracy, że każdy na świecie może mieszkać tam, gdzie chce, może przekraczać nielegalnie granice i nie ma w tym nic złego. Spór wokół tych spraw dzieli prawicę i lewicę w całym zachodnim świecie. A w środku tego sporu niewątpliwie jest postać Donalda Trumpa, postać prezydenta, który powrócił na swój urząd, człowieka, który umie w sposób doskonały pokazywać różne absurdy lewicy, podjudzać emocje, być kontrowersyjnym, ale niewątpliwie jest to człowiek, który w dzisiejszych czasach stoi w obronie zdrowego rozsądku. Bo kiedyś spór między lewicą a prawicą to był spór o to, czy ma być więcej równości, jak chce lewica, czy więcej wolności, jak prawica, czy własność ma należeć do nas indywidualnie, czy ma być to jakaś komunistyczna utopia. Wokół takich poważnych spraw stoczyli batalie wielcy ludzie, wielcy filozofowie i wielcy politycy. Ale dzisiaj ta walka ma zupełnie inny wymiar. Z powodu szaleństwa ideologicznego lewicy, która odpłynęła na nieznane wody w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat. I ci, tak jak ja, którzy prawym okiem spoglądają na rzeczywistość, którzy bronią rzeczywistości i zdrowego rozsądku, zajmują zupełnie inne pozycje i muszą walczyć o ideały, które dla naszych poprzednich pokoleń, dla naszych rodziców, dziadków były oczywistością i rzeczywistością niemalże namacalną. Zobaczcie, dokąd doprowadził nas ten spór. Donald Trump, symbol dzisiejszego konserwatyzmu i sceny prawicowej, Przemawiał na wiecu. Oddano do niego strzał, ponieważ emocje są tak wielkie, że niektórzy chcą wyeliminować niektóre postaci z życia po to, aby pewne idee nie były propagowane. A czym tak naprawdę Donald Trump doprowadza lewicę do szaleństwa? Donald Trump jest głosem ludu amerykańskiego. Tych wszystkich, którzy codziennie chodzą do pracy, ciężko pracując, bardzo często fizycznie, po to, by utrzymać swoje rodziny. I Donald Trump jest głosem zdrowego rozsądku, który chce utrzymać instytucje takie jak rodzina, taka jak własność prywatna, jak podstawowe wartości, patriotyzm, bezpieczeństwo, walka z przestępczością w normalnych ryzach. To, co lewicę doprowadza do szału w dzisiejszych czasach w Donaldzie, Donaldzie Trumpie, to nie to, że Donald Trump ma fryzurę, która się komuś nie podoba, to, że potrafi przemawiać w sposób na granicy przyjętego savoir-vivre, to, że zderza się z dziennikarzami albo z innymi liberalnymi komentatorami. Nie to ich doprowadza tak naprawdę do szału. Doprowadza ich do szału całą tę lewicę, tych progresywistów, agenda Donalda Trumpa. A co on takiego mówi w gruncie rzeczy? Mówi America First, czyli mówi, że jeżeli się jest obywatelem jakiegoś państwa i członkiem jakiegoś narodu, to to, co dla nas jest najważniejsze, to interes tego narodu, czyli patriotyzm. Przecież każdy z nas, każda z was skądś wyrasta. Mamy rodzinę, zakładamy, jak dorastamy swoją rodzinę i troszczymy się o nią i chcemy dla niej jak najlepiej. Potem jesteśmy w innej wspólnocie, trochę większej. Niektórzy są mocno zakorzenieni i związani ze swoją wspólnotą lokalną, z miejscem, gdzie się urodzili. Ja na przykład mam dwa miejsca, które są bliskie mojemu sercu, Łódź i Warszawę, i każde z nich jest dla mnie bardzo istotne. Ale w końcu mamy tę największą wspólnotę, wspólnotę narodową. My jesteśmy Polakami, Donald Trump jest Amerykaninem i każdy z nas walczy w interesie, w imię słuszności, o pomyślność tych wspólnot. Dla lewicy to jest nieakceptowalne, ponieważ oni wierzą w zupełnie inne siatki mentalne. Uważają, że to, co jest najistotniejsze, to kwestie rasowe, kwestie walki ideologicznej, o klimat, o zmienianie społeczeństwa, o wywracanie tego wszystkiego, co przez wieki narastało i tworzy naszą tradycję, nazywając to opresyjnym. Donald Trump mówi, że istnieją dwie płcie, mężczyzna i kobieta. I spotyka się to z nieprawdopodobnym atakiem tych wszystkich ideologów, którzy na różnych uczelniach wymyślili sobie, że płci jest dziewięćdziesiąt dziewięć albo dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, w zależności od autora, który po prostu taką koncepcję sobie wymyślił. Doprowadza ich do szału to, że Donald Trump mówi, że rodzina jest niezwykle istotną jednostką społeczną, podmiotem, Czymś, o co należy walczyć i troszczyć się, i to rodzina odpowiada za wychowanie dzieci, przekazywanie wartości. Wydaje się, że przecież to są rzeczy oczywiste. Nie ma w tym żadnej herezji, żadnych treści, które są nieprawdopodobne. A jednak dla lewicy to zło. Trzeba rozrywać wszystko to, co było, wszystko to, co narastało, jako opresyjne, jako faszystowskie, jako złe i zastępować. Pytanie, zastępować czym? Zastępować pomysłami ideologicznymi, wymyślonymi w różnych dziwnych, mocnych i modnych książkach lewicowych, które najczęściej nie mają związku ani z rzeczywistością, która nas otacza, ani z naszym doświadczeniem i zdrowym rozsądkiem. Co mówi Donald Trump takiego strasznego? Mówi, że pieniądze biorą się z pracy. I jeżeli pracujesz, albo bardzo ciężko pracujesz, to masz ich więcej niż osoba, która nie pracuje. To też doprowadza do szału lewicę, która by chciała zagarniać pieniądze z podatków, a następnie rozdawać w taki sposób, aby innych ubezwłasnowalniać. I znowu to jest bardzo interesujące doświadczenie z punktu widzenia polskiego, bo ja, jako osoba reprezentująca Prawo i Sprawiedliwość, uważam, że istnieje pewien solidaryzm społeczny, ale jednak źródłem bogactwa jest praca. Jeżeli ktoś znajduje się w sytuacji, w której nie z własnej woli albo nie z własnej winy znajduje się w sytuacji, która jest trudniejsza i gorsza, to my, będący częścią pewnej wspólnoty, mamy pewien moralny i polityczny obowiązek wykazać się solidarnością i na przykład stworzyć taki program jak pięćset czy osiemset plus. Ale jest to zupełnie co innego niż myśl lewicowa, która za pomocą pieniędzy nie chce pomagać, tylko chce ubezwłasnawalniać jednostki po to, żeby były rozerwane poza rodzinami i żeby musiały zależeć od tego państwa tylko i wyłącznie. W tym państwie zarządza lewica i ubezwłasnawalnia poszczególne grupy społeczne. No jest to, przyznajmy sobie, nie do przyjęcia i taka jest też zasadnicza różnica między Prawem i Sprawiedliwością i lewicą. Nie tylko intencja, ale również efekt tego rodzaju prowadzonej polityki. Na co się wścieka lewica, jeżeli chodzi o Donalda Trumpa? Że on mówi, że trzeba walczyć z przestępczością. Mówi, że wyprowadzi Gwardię Narodową w miejsca w Waszyngtonie, w Chicago czy w innych miastach, gdzie szaleje przestępczość. A lewica mówi, nie ma żadnego problemu, nie przejmujcie się. To, że osoby bezdomne napadają na przechodniów, to, że fala przestępczości rośnie, to jest tylko kwestia statystyczna, bo tak naprawdę musimy mieć zupełnie inne podejście niż karanie tych, którzy popełniają przestępstwa. A przecież chyba wedle zdrowego rozsądku, tam gdzie społeczeństwo ustanawia prawo i ktoś to prawo łamie, to musi być za to sankcja. Inaczej istniejemy w absolutnie wyimaginowanej i fikcyjnej wspólnocie. I to jest ta herezja, którą opowiada Donald Trump i trzeba się na niego rzucać?
Inna sprawa. Nielegalna imigracja. No przecież każdy z nas, ludzi żyjących na świecie, urodził się w pewnym miejscu. I to nie jest tak, że każdy wedle własnego uznania może zacząć się przemieszczać w poprzek granic, wzdłuż i wszerz kontynentów i zamieszkiwać tam, gdzie mu się tylko i wyłącznie podoba, bo taki ma kaprys. Po to umówiliśmy się, że istnieją pewne państwa. Po to umówiliśmy się, że powołujemy rządy w naszym imieniu, żeby dbały o nasze sprawy, żeby zarządzały w ramach poszczególnych wspólnot narodowych albo tradycji istniejących. Lewica chce nam powiedzieć nie, nie, w imię wyimaginowanych ideałów każdy, nieważne z jakiej kultury, z jakim backgroundem, może przemieszczać się i mieszkać, gdzie mu się tylko żywnie podoba. No przecież jest to coś nieprawdopodobnego, absolutnie kontrintuicyjnego, wbrew zdrowemu rozsądkowi, wbrew historii, którą możecie zapoznać się w licznych publikacjach i książkach, wystarczy wziąć podręcznik do historii, wbrew wszystkiemu, czego nas uczono. Ale lewica, jej ideologia, i na tym polega wojna światów, chce absolutnie zburzyć wszystkie pojęcia, wszystkie tradycje, wszystkie zwyczaje, które obowiązywały i nadpisać świat na nowo wedle ich abstrakcyjnych ideałów. Tylko akurat tak się zawsze składa, że te ich wspaniałe, abstrakcyjne ideały prowadzą do straszliwych nieszczęść. I nie będę tutaj przywoływał przykładów jak Związek Radziecki czy państwa komunistyczne, ale możemy porozmawiać o konkretnych przykładach, które ostatnio się wydarzyły, a bulwersują was, opinię publiczną i opinię światową. Tragedią wywołaną przez wojnę światów, nieprzypadkową, nie jakimś incydentem wziętym nie wiadomo skąd, jest los Charliego Kirka. Człowieka młodego, w zasadzie na progu pełnego dojrzałego życia, a jednak jakże sławnego i zasłużonego dla prawicy w Stanach Zjednoczonych. Intelektualisty, youtubera, człowieka charyzmatycznego i obdarzonego talentami retorycznymi, który był osobą niezwykle odważną, ponieważ zrobił coś, co doprowadziło amerykańskie lewicowe elity do szału. Lewica amerykańska po sześćdziesiątym ósmym roku, po rewolucji światopoglądowej, obsiadła uniwersytety. Prawicowi, konserwatywni profesorowie byli spychani na margines, a to, co było modne, co było trendy, co dodawało prestiżu, co należało promować wedle intelektualistów amerykańskich, to ideały lewicowe. I tak amerykańskie uczelnie zostały przez lewicę step by step, krok po kroku, skolonizowane przez tych progresywnych, liberalnych w sensie światopoglądowych, czyli lewicowych intelektualistów. I co zrobił takiego strasznego Charlie Kirk, że spotkał go tak tragiczny los?
Odważył się iść na te uniwersytety, iść do tych miejsc, gdzie lewica święciła triumfy i uważała je za swoją własność, którą chwyciła i nie chce wypuścić. Szedł tam, rozstawiał się ze stolikiem, z namiotem, z kamerami i zaczynał dyskutować z każdym, kto chciał przyjść w imię wolności słowa, o którą walczył. I toczył dyskusję o tych sprawach, o których tak naprawdę Donald Trump dzisiaj mówi w swoim programie i o którym ja wam przed chwilą mówiłem. Charlie Kirk walczył z tymi, którzy mówili, że jest dziewięćdziesiąt dziewięć płci, z tymi, którzy opowiadali, że mężczyzna może urodzić dziecko. Walczył z tymi, którzy uważają, że każda religia, w szczególności religia chrześcijańska, jest jakąś formą opresji, faszyzmu i należy ją wyrugować z naszej rzeczywistości. Siadał, tak jak ja siedzę i rozmawiam z wami, tak on siadał i rozmawiał z tymi lewicowymi, nafaszerowanymi różnymi szalonymi ideologicznymi koncepcjami studentami. Jak to się skończyło, wszyscy wiemy. W jego sprawie warto zwrócić uwagę na rzecz wyjątkowo symptomatyczną i istotną. W tych rozmowach, które on toczył i które cieszą się taką popularnością, a was zachęcam do tego, żeby wchodzić w materiały archiwalne i je odtwarzać, to, co przykuwa naszą uwagę, to fakt, że on siedział zawsze spokojnie i z bardzo dużą kulturą osobistą odpierał ataki swoich przeciwników politycznych. Za to ci, którzy do niego przychodzili, ci, którzy w emocjonalny sposób byli naładowani tą ideologią, że tak bardzo z zaciśniętymi zębami chcieli walczyć w imię tych progresywnych poglądów, bardzo często, bardzo często okazywali ogromną agresję w tych dyskusjach. I Charlie Kirk wygrywał tym spokojem. I to, co jest pewnym wymiarem tej tragedii wyjątkowo smutnym, to fakt, że jednak w tym, w tej krótkiej perspektywie to ta agresja i nienawiść zwyciężyły, bo ten człowiek odebrał mu życie. Ale wszyscy widzimy, co się wydarzyło później. Jaka reakcja nastąpiła na to odebranie, bezsensowne odebranie życia. Amerykanie zaczęli się gromadzić, zaczęli przeżywać tę śmierć. Wszyscy widzieliśmy uroczystości pogrzebowe z Arizony. Dwieście tysięcy ludzi przyszło oddać Charliemu Kirkowi hołd. W internecie mogliśmy oglądać najróżniejsze materiały tych, którzy byli głęboko przejęci tym, co się wydarzyło, a często byli to ludzie, którzy w ogóle go nie śledzili.
I to, co jest dramatyczne w tej historii, to do jakiej, do jakiego wykrzywienia emocji, do jakiego wykrzywienia wartości nastąpiło w tej sferze lewicowej. Zaczęły pojawiać się na TikToku, na YouTubie, w innych mediach społecznościowych nagrania, w których ci, którzy są wielkimi zwolennikami progresywizmu, demokratów amerykańskich, czy po prostu tych ideałów lewicowych, nagrywali filmy, w których cieszyli się z tego, że ktoś odebrał Charliemu Kirkowi życie. No i jakby się nad tym zastanowić w kontekście źródeł naszej cywilizacji zachodniej, która oparta jest oczywiście o filozofię grecką, o prawo rzymskie, ale i przede wszystkim o chrześcijaństwo i wszystko to, co z chrześcijaństwa wypływa jako pewne przykazania, nakazy moralne, czy też postawy. To już nie jest zwykły spór polityczny, to jest spór cywilizacyjny, to jest wojna światów, wojna dwóch różnych postaw, wojna dwóch różnych wartości, które zakorzenione są w zupełnie różnych porządkach. I to jest najstraszliwsze i to doprowadza do erozji dzisiejszego świata zachodniego w odróżnieniu od świata azjatyckiego czy świata afrykańskiego. Wszyscy zachwycają się tym, jak się Chiny rozwijają, jakie są dynamiczne, ale te społe- to społeczeństwo chińskie nie jest poddawane tego rodzaju erozji. Ono jest jednolite wokół pewnej cywilizacji chińskiej, filozofii konfucjańskiej, która jest jedna i nie jest podważana. Nikt wewnątrz tych państw, tego państwa, jeżeli mówimy o Chinach, nie podważa fundamentu, na którym to społeczeństwo zostało zbudowane. Jednocześnie my na Zachodzie jesteśmy nieprawdopodobnie skupieni na walce jednych z drugimi, ponieważ ideologia lewicowa zabrnęła w swych abstrakcyjnych, oderwanych od rzeczywistości, oderwanych od zdrowego rozsądku postulatach, ideach tak daleko, że oderwała się od tego korzenia, od tego kręgosłupa, od tego koru, wokół którego została zbudowana nasza zachodnia cywilizacja. Lewica, wszystko to, co było historią naszego wielkiego sukcesu, nasze wartości, nasza etyka pracy, nasz patriotyzm i umiłowanie ojczyzny, poddała druzgocącej krytyce, nazywając to faszyzmem, imperializmem, postawami nienawiści. I to wszystko nieprawda. Najstraszliwsze, że z tej nieprawdy biorą się takie tragedie, jak ta, która spotkała Charliego Kirka i taka, jaka spotyka społeczeństwo amerykańskie, które wzajemnie na siebie napada, bo jedni cieszą się z tego, że Charliego już wśród nas nie ma, a drudzy głęboko przeżywają żałobę po człowieku, który był dla nich inspiracją, nadzieją i kimś, z kogo byli dumni.
Najgłośniejszym przykładem wojny światów, naszym europejskim przykładem, jest to, co się dzieje obecnie w Wielkiej Brytanii. Mamy ogromny spór o to, jaka jest tożsamość Brytyjczyków, bo oni już chyba sami nie wiedzą, kim są. Mamy walkę o angielskie i brytyjskie flagi. Jedni chodzą i zdzierają z latarni flagi Anglii, a drudzy je wieszają. Wyobrażacie sobie w Polsce taką sytuację, że wieszacie sobie przed swoim domem flagę Rzeczpospolitej, dumną biało-czerwoną, i ktoś, wasz sąsiad, przychodzi i mówi: zdejmij tę flagę, nie podoba mi się ona, ona dzieli, nie wszyscy jesteśmy Polakami i nie ma prawa tutaj wisieć, bo jesteśmy wielokulturowym społeczeństwem i biało-czerwona mnie obraża. Wyobrażacie sobie taką sytuację? Ja sobie jej nie wyobrażam, ale w Wielkiej Brytanii właśnie takie sceny mają miejsce. Wszystko zaczęło się kilka tygodni temu, kiedy samorządy, władza lokalna zaczęła zdejmować flagi angielskie i Wielkiej Brytanii z ulic miast, twierdząc, że one tam wiszą nielegalnie, że to nie jest miejsce dla nich. A tak naprawdę Brytyjczyków i Anglików doprowadziło do furii to, że w tym samym czasie takie społeczności lokalne, gdzie jest bardzo dużo imigrantów, wywieszały flagi pakistańskie albo innych państw arabskich i nikt w tych samorządach nie miał problemu. I prawica angielska, ale taka oddolna prawica, nie partia konserwatywna, nie torysi, tylko taki oddolny ruch społeczny rozpoczął coś, co nazwali Operation Raise the Colours. Chodzi o operację Podnieś barwy. I ludzie, którzy się skrzykiwali w mediach społecznościowych, zaczęli w całej Wielkiej Brytanii, ale przede wszystkim w Anglii, skrzykiwać się ze sobą i wywieszać flagi angielskie na ulicach miast, malować ronda na kolory biało-czerwone, tak jak flaga angielska, i na wiele innych sposobów manifestować przywiązanie do angielskości, brytyjskości, do tego, skąd się wywodzą. I rozpoczęła się nieprawdopodobna dyskusja. I kiedy wam o tym opowiadam, to muszę się podzielić naprawdę osobistym doświadczeniem, bo nie mogłem którejś nocy zasnąć i zacząłem sobie scrollować TikToka i trafiłem na dyskusję w angielskiej telewizji. I naprawdę myślałem, że to jest fake, że to jest wygenerowane przez A I, co tam się dzieje. Siedziały dwie osoby, przedstawicielka prawicy i przedstawiciel lewicy. I kłócili się o to, czy można wywieszać angielskie flagi normalnie na co dzień przed swoimi domami na ulicach miast. I przedstawiciel lewicy mówił, że nie, że flaga angielska może być wywieszona tylko i wyłącznie, kiedy gra reprezentacja Anglii, a we wszystkich innych momentach nie, bo to jest flaga Kolonialna, bo to jest flaga imperialna, bo nasze angielskie społeczeństwo, mówi ten lewicowiec, jest wielokulturowe, są ludzie z całego świata, ze wszystkich kontynentów, różnych wyznań, różnych religii, więc my nie powinniśmy manifestować przywiązania do naszej historii, naszej tradycji, bo to dzieli. Ja naprawdę nie mogłem w to uwierzyć. Ta na prawicy, podziwiam tę panią, argumentowała, że przecież jestem Angielką. Jesteśmy w Anglii. Jesteśmy na Wyspach Brytyjskich. Jesteśmy dumni z naszych królów, z naszej historii, z naszych dokonań, z naszych wynalazków, z naszych pisarzy, z naszych kompozytorów. I nie ma w tym nic złego. W powiedzeniu jestem Angielką, jestem z tego dumna. Dla lewicy to niedopuszczalne. Mało tego, kłótnia rozpoczęła się na ulicach angielskich miast. Sławnym stał się film, nagranie, w którym Anglik wywiesił swoją flagę i przyszedł do, jego, do niego sąsiad i mówi: zdejmij tę, zdejmij tę flagę, bo ona mnie obraża, bo ona jest dzieląca. I teraz zastanówcie się, co oznacza wojna światów w tym wymiarze. Progresywiści, lewica brytyjska doprowadziła do sytuacji, w której ludzie zaczęli negować to, kim są. Każdy z nas wyrasta z pewnej tradycji. To nie jest żaden wymysł ideologiczny, filozoficzny. Każdy z nas skądś jest. My urodziliśmy się Polakami, chodziliśmy do polskich szkół, czytaliśmy polskich pisarzy, mówimy w języku polskim. Przesiąknęliśmy pewną wspólną kulturą, która jest nicią porozumienia między nami. Dzięki temu możemy się porozumiewać, rozumiemy związki frazeologiczne, rozumiemy nawiązania kulturowe, odczuwamy nawet podobnie. To, że może nas wzruszyć obejrzenie filmu bądź lektura Pana Tadeusza, to, że nas to w jakiś sposób porusza, bo są to nasi przodkowie, bo to jest nasz język, bo to jest nasza tradycja i że oddziaływuje to na nasze emocje. To wszystko jest zakorzenione i wypływa z tego, że jesteśmy jednym narodem, który skądś przyszedł i dokądś zmierza. I każdy konserwatysta wam powie, że społeczeństwo jest wspólnotą pokoleń przeszłych, teraźniejszych i przyszłych. I naszym obowiązkiem tu, gdzie dzisiaj jesteśmy, jest zachowywanie wszystkiego tego, co było dobre, bo my jesteśmy kustoszami tego dziedzictwa poprzednich pokoleń, które jedno pokolenie po drugim coś dokładało, coś budowało, zostawiało dzieło sztuki, wspomnienia wielkich bitew i heroizmu. My dzisiaj jesteśmy kustoszami tej wspólnoty, tej kultury, tego narodu I naszym zadaniem i naszą odpowiedzialnością jest zachowanie tego wszystkiego i dołożenie własnego wkładu dla pokoleń przyszłych. I chcecie powiedzieć, że lewica przyjdzie kiedyś w Polsce i powie, że biało-czerwona to wstyd, że trzeba ją zrywać, że ona dzieli, bo każdy człowiek na świecie może sobie wybrać miejsce, w którym chce żyć i mamy tutaj y, sprowadzić i przyjąć miliony imigrantów z wszystko jedno jakiego kierunku, a potem biało-czerwoną flagę mamy zdjąć i powiedzieć, że wstydzimy się za wszystko, co było przed nami, nie jesteśmy dumni z naszych przodków. Przecież w wymiarze ludzkim to jest sprzeczne z naszym doświadczeniem, nawet rodzinnym. Jesteśmy dumni z rodziców, jesteśmy dumni z dziadków. Nawet jak mieliśmy trudne doświadczenia, to zawsze było coś dobrego. Ale niesiemy pewne wartości. I miłość do ojczyzny, i patriotyzm, i przywiązanie do barw narodowych jest tego pięknym przykładem. I Wielka Brytania o tym dzisiaj zapomniała i oszalała. No bo inaczej nie mogę tego nazwać, niż to, że w Londynie, w Liverpoolu, w Dover, czy nawet w Szkocji, jeżeli mówimy o fladze Szkocji, w Edynburgu, nie mogą wisieć ich flagi narodowe, bo dla lewicy to jest dzielenie. I to jest nasz europejski przykład wojny światów. I ona odbywa się wszędzie wokół nas i my jesteśmy jej częścią. I musimy zdawać sobie z tego sprawę, bo jesteśmy bombardowani najróżniejszymi argumentami w imię tolerancji, w imię wyższych ideałów, ale musimy pamiętać, jakie prawdziwe ideologie za tymi wartościami stoją, które często jako główny swój cel mają za zadanie zniszczyć zdrowy rozsądek i wszystko to, co było dla nas albo naszych przodków ważne. Także pamiętajcie, że wojna idei, spór o wartości, ona nie odgrywa się na naszych oczach. My jesteśmy w środku tej wojny. Od naszych wyborów, od naszych decyzji, od tego, jak będziemy działać, co będziemy mówić, co przyjmować na wiarę, a co poddawać krytycznie, zależy nasza przyszłość. Pamiętajcie o tym, bo ta wojna nigdy się nie kończy. Jak widzicie, miecze świetlne zgasły, co oznacza, że to koniec dzisiejszego podcastu Prawym Okiem. Jeżeli się Wam podobał, zapraszam do oglądania następnego odcinka w każdą niedzielę.